<laughs> No, tak powinnyśmy, wiesz, o tak, klinami, o i tak powinnyśmy być, no okej.
Piramidkę zrobić. A może, może jedna męska wersja, druga damska.
Tak, a druga... Dobra, to jak już się tak usadowimy, usadowimy, to Was powitamy bardzo serdecznie.
Pokręć.
Powitamy Was. Jestem dzisiaj oczywiście na naszym ulubionym polu aloesowym z niesamowitą, fajną dziewczyną, terapeutką biorezonansową, Ewą Stelmach. Witam Cię, Ewcia.
Witam Ciebie i wszystkich.
Niesamowita Ewa, z niesamowitą wiedzą dziewczyna, dziewczyna, która pomaga na co dzień ludziom po prostu pozbyć się alergii, pozbyć się różnych problemów zdrowotnych, prawda, biorezonansem. Robisz różne terapie antypasożytnicze.
Najpierw diagnozuję.
O, na, najpierw diagnozujesz, a właśnie dlaczego ja o tym opowiadam, a nie ty. Yy, opowiedz, co ty robisz, a potem powiedz, co masz na wiosnę, dla kogo i w ogóle jakie efekty yy, to ma dać i tak dalej. Bo o tym oczyszczaniu organizmu i na moim...
To do dwunastej w nocy byśmy mogły mówić.
No właśnie, i na moim profilu mnóstwo jest o oczyszczaniu organizmu tej wiosny, bo ja wiem, moi drodzy, co to daje. Ewa wie o tym, co to daje, dlatego, bo już nie raz, ile razy, Ewa, do ilu się przyznajesz?
Ja też wiem. Piąty będzie. Piąty.
Piąty będzie po świętach, a ja w związku z tym, że wyjeżdżam na święta, więc nie będę poddana próbie y, tych pysznych wypieków mojej mamy i tak dalej. Więc spokojnie robię teraz klina, jestem na trzecim dniu. Jak widzicie, fantastycznie się czuję. Od trzech dni nic nie jadłam, ale w ogóle jest rewelacyjnie, bo piję aloes, tak?
Co mówiąc, co będzie na dziewiątym albo dziesiątym.
No, e, przypływ energii to jest w ogóle podstawa podstaw, absolutnie muszę Wam powiedzieć, że naprawdę to jest niesamowity program.
<laughs> Będziesz próbować.
Tyle osób, Ewa się, już pociągnijmy ten temat, tyle osób się tego boi, tyle osób martwi się o to poczucie głodu, o, o, o to jakieś niedogodności i tak dalej. Powiedz, jakie Ty masz doświadczenia, bo na pewno też takie właśnie podobne do moich.
E, tak, no wiadomo, że każdy ma jakieś obawy, e, nie wie, jak to jest, dopóki nie zacznie. E, każdy i nie spróbuje, każdy ma inne, może mieć inne odczucia.
I nie spróbuję. No.
E, na pewno każdy też próbował różnych diet, e, gdzie wiąże się to z pewnymi wyrzeczeniami, czy to kalorycznością, czy to innymi, tak?
Muszę Ci powiedzieć, że ja próbowałam chyba wszystkich diet i po każdej diecie miałam efekt jojo i mówiłam Wam już to sto razy, ale po prostu jak, jak ten zestaw dziewięciodniowy dorwałam w ręce i po raz pierwszy go zastosowałam, to w ogóle naprawdę przeszło to moje najśmielsze oczekiwania.
Więc diety cud. <laughs> No, dokładnie. Efekt, efekt jojo nie, nie występuje.
Bez efektu jojo.
Oczywiście e, no, te
E- efekty różne są, natomiast efekt jojo nie, tak?
<laughs> nie ma.
A powiedzmy o tych efektach, Ewa. Jakie były u Ciebie?
U mnie, no, Ja nie miałam takiego celu, żeby zrzucić wagę, ale ta spadek wagi na pewno jest.
Mhm.
U mnie był różnie, od trzech sześćset do dwóch z kawałkiem.
Mhm.
To tak różnie.
Mhm. No ale to fajnie, trochę toksyn, wiesz, zrzuciłaś.
Na pewno właśnie toksyny. Często w jelitach zalegają różne masy kałowe, szlam i tak dalej, więc tutaj, tutaj jest to usuwane i w związku z tym też ta waga się zmienia.
Mhm. Mhm.
Często też jest taki problem zatrzymywania w organizmie wody, więc jak to nam się ruszy, a bardzo fajnie się rusza po, po, po aloesie, po tym zestawie, więc też jest, waga się waha, tak?
Super. Mhm. Waha. Spada na łeb, na szyję tam waha, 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 no.
Waha. Co jest też takie bardzo ważne, fajnie jest zrobić sobie pomiary przed rozpoczęciem tego programu na takiej wadze specjalnej, która
Mhm. Bada skład masy ciała, prawda?
bada skład masy ciała, tkanki mięśniowej, kostnej, tłuszcz, ale ten tłuszcz ważniejszy, który jest właśnie wewnątrz, tak?
Mhm. Ten miceralny. Mhm.
Bo często właśnie tutaj nasz organizm jest taki mądry i te różne procesy detoksykacyjne, naturalne, wątroba stara się usuwać te różne szkodliwe substancje i często właśnie usuwa, kumuluje w tym tłuszczu wewnętrznym, tak?
No tak, bo organizm jest taki, jak powiedziałaś, bardzo mądry.
Nawet osoby bardzo szczupłe mogą mieć ten wątrobę otłuszczoną, tak?
Mhm. Efekt. Tak.
A tutaj, tutaj właśnie bardzo fajne jest to, że ten tłuszcz wewnętrzny, on jest tak jakby rozpuszczany i te toksyny z tego tłuszczu są usuwane.
Organy wewnętrzne. Mhm. Super.
To jest bardzo ważne. No i też do osób szczupłych, bo też wiele razy słyszałam takie obawy, że a ja nie chcę schudnąć więcej, tak?
Bardzo dobrze o tym mówisz.
Dlaczego tam są suplementy, które właśnie powodują spalanie tkanki tłuszczowej, są polecane w dietach odchudzających, tak?
Mhm. Mhm.
To też tutaj już po trochu wyjaśnię, że te suplementy, one też mają taką funkcję, ale główną funkcją na przykład Garcinii, tak, i innych, zresztą praktycznie wszystkich, to co dzisiaj doktor na wykładzie mówiła, wszystkich tych suplementów, które są zawarte w, w tym zestawie, główną funkcją jest regulowanie poziomu glukozy we krwi.
Mhm. Dokładnie.
To jest niezmiernie ważne.
I to powoduje w ogóle nasze tycie, tak?
Przez Tak, tak, te nagłe, nagłe właśnie skoki.
Bo, bo te skoki insuliny, tak? Te wyrzuty. Mhm.
Mamy chęć na coś słodkiego zazwyczaj.
Mhm.
<laughs> I jak zjemy, to fajnie się czujemy, ta jest wyrzut i za chwilę jest spadek jeszcze większy, więc tutaj są
No. Ale tylko na chwilę. Mhm. Mhm.
No niefajne są te właśnie te, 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 te wahania duże takie.
Tak, tak, tak. Skoki. Mhm. Dokładnie. Super.
Także to jest taką kluczową kwestią, żeby regulować te wydzielanie tej insuliny i te właśnie regulować te
Mhm. Ekspert się dorwał do głosu, ale ja bym chciała powiedzieć, że tutaj jest mnóstwo substancji, naturalnych substancji, które pomagają nam w ogóle w całym tym procesie detoksykacji, ale też odżywiania, prawda? Bo niektórzy się też boją i mówią, ja nie chcę żadnego detoksu, ale to nie jest do końca detoks, to jest po prostu program oczyszczająco odżywczy. Nie będziemy dzisiaj rozpakowywać pudełka, bo obiecałam Ewie, że nie będę przeciągać, a jak zaczniemy mówić o aloesie, o odżywce, o garcinii, o tym tak poszczególne, to można by naprawdę długo.
Na następny, na następny, tak. No można by długo o tym.
Chcemy Wam w takiej pigułce dzisiaj powiedzieć, że warto, ale yy, powiedzieć, zaczęłyśmy o tym biorezonansie Twoim. Powiedz, jaka to jest synergia fajna, jeśli ktoś połączy biorezonans właśnie z oczyszczaniem organizmu.
Tak. Przede wszystkim jak robię testy biorezonansowe, tutaj bardzo fajne połączenie jest detoksykacji. Jak robię najpierw test obciążeń organizmu, gdzie są metale ciężkie, pestycydy, pasożyty, bakterie.
Mhm. Czyli normalnym językiem to szukasz w nas tych problemów zdrowotnych.
Tak, tak, to co gdzieś tam mogło się skumulować, siedzieć i zaburzać różne procesy w naszym organizmie.
Mhm, mhm. Tak. Tak. Mhm.
A wiadomo, że no, z powietrza, tak, z wody możemy to, czy, czy na przykład z warzyw, owoców, możemy to kumulować, to się dostaje.
No jasne. Czy też z mięsa, te wszystkie antybiotyki, hormony wzrostu, sterydy, tak?
I też
To wszystko.
tak, u, u jednych osób um, część będzie um, wydalana, jeżeli mamy w stu procentach te nasze organy tak oczyszczające, czyli przede wszystkim wątroba, tak.
Tak. Zdrowe organy do wydalania, tak. Nerki, jelita, skóra, tak. No.
Jeżeli to jest w stu procentach sprawne, no to w dużej części, w większej części będzie to z organizmu usuwane. No ale niestety trzeba ten organizm pomóc, bo nie mamy na sto procent tego wszystkiego.
Dokładnie.
I, i właśnie okazuje się, jak robię testy, że, że wiele osób ma mnóstwo tych obciążeń, tak? To siedzi i też jak dzisiaj doktor mówiła, że nawet do dwóch kilogramów w ciągu roku kumulujemy tych różnych rzeczy, ty-, tych, które w ogóle nie powinny się dostawać do organizmu.
Mhm, mhm. Roku, tak. Ewa, ty mieszkasz, tak, dokładnie, mieszkasz w Legionowie, więc szczęściara jesteś, natomiast...
No mamy takie czasy, jakie mamy, tak? No nie bardzo, bo tam smog był bardzo duży, <laughs> niemalże jak w Krakowie, więc nie, nie.
Aha, duży był? No właśnie. Chciałam powiedzieć, że mieszkańcy dużych miast no po prostu muszą też popatrzeć na to, czym po prostu oddychamy, bo ja na przykład bardzo często jak z mężem idziemy na spacer, to patrzymy najpierw, czy maseczki zakładamy, czy nie. Dobrze, że zima się już skończyła i teraz mniej będzie tego, tego smrodu w powietrzu, no ale Napchaliśmy się tym całą zimę, więc przyszedł czas na, na detoks.
Mhm.
I mój mąż również już pięć i pół kilo mniej. Ja dosłownie przez te dwa dni dwa kilo mniej, więc zobaczymy. Ale fajnie poszło po prostu, wow, jestem przeszczęśliwa, bo się naprawdę genialnie czuję i, i w ogóle nie czuję głodu.
Mhm.
Ten ośrodek się wyłącza chyba, co?
Jeszcze, jeszcze właśnie, tak, bo tu jest właśnie też ta regulacja poprzez te odpowiednie suplementy naturalne, z naturalnych składników.
Mhm. Tak.
To, co dzisiaj właśnie doktor mówiła, wpływają one na regulację ośrodka sytości i głodu.
Mhm. I w ogóle nie ma, zero, naprawdę zero, a jak jesteśmy głodni, pi-, pijemy odżywkę białkową i po prostu albo jemy jakieś warzywa o niskim indeksie glikemicznym dozwolone i w ogóle.
Więc jeżeli... No też, też jest, tak, tak. Jeżeli ktoś odczuwa głód, czy na przykład ma takie regularne, stałe pory dnia, gdzie przyzwyczajony jest organizm do jakiegoś posiłku i przychodzi ta pora, więc no można sobie przegryźć jakieś warzywo, tak?
Mhm. Tak.
Z tej listy mamy tutaj książeczkę, taki przewodnik, w której jest, są listy owoców, warzyw dozwolonych.
Mhm, mhm. Genialna rzecz. Wy chyba tego nie widzicie, pokażemy to w całości dla pań i dla panów. O, proszę bardzo.
Tak, z jednej strony jest wersja, <laughs> suplementy są te same, ale jedna strona jest dla pań, panów.
<laughs> Słuchajcie, czy z oglądających są jakieś osoby, które już robiły ten detoks, które mogą się pochwalić, ile schudły, ile centymetrów w pasie, w udach, w biodrach, gdziekolwiek zrzuciły? Napiszcie proszę swoje wyniki, swoje odczucia, swoje wrażenia, no bo to jest najważniejsze, żebyśmy się wymieniali po prostu tymi doświadczeniami, a wiosna jest najlepszym momentem na to, żeby właśnie takie porządki po zimie zrobić. Robimy porządki przedświąteczne w domu, w samochodzie, wszędzie.
Dokładnie. No właśnie chciałam o tym powiedzieć, tak, że porządkujemy, jak tylko słońce błyśnie, jeszcze święta się zbliżają, więc porządki w mieszkaniach i w ogródkach, a często w, w tym ferworze zapominamy o sobie, tak?
Dokładnie, dokładnie. Dla kogo ten detoks, Ewa?
No ja bym powiedziała dla wszystkich, dbających o zdrowie, tak?
No ale nie wiem, zaraz ktoś powie, że jak dla wszystkich, to znaczy dla nikogo, tak, ale właśnie, właśnie absolutnie dla wszystkich.
Ale dla nikogo. Yy...
Nawet mam takie doświadczenia ze szczupłymi dziewczynami, które schudły tylko pół kilo, ale jak się lepiej czują, to widzą, że te pół kilo to było to najważniejsze pół kilo, które musiały zrzucić. Powiem Wam, że ludzie przestają jeść mięso, przestają mieć ochotę na cukier, na słodycze, przestają mieć, przestają palić papierosy, przecież ostatnio ta akcja z Rafałem, przestają, w ogóle moja córka po tym detoksie jest weganką, o, serducha właśnie.
No, no właśnie.
Dla, dla kogo, dla, dla kogo tak naprawdę ten detoks, Ewa? Jeszcze jakbyśmy powiedziały.
No dla osób e, świadomych, tak.
Mhm. A dla nieświadomych to właśnie nagrywamy takie live'y, żeby Was uświadomić, że bez detoksu po prostu nie pociągniecie długo. No bo bez detoksu, no to już jak ktoś pije cztery czy sześć kaw dziennie, to jest najwyższa pora na to, żeby właśnie pomyśleć o tym, żeby ten detoks po prostu zrobić, tak? No. Dla kogo jeszcze? Dla kogo jeszcze? Dla młodych mam, ale nie, tak spróbujmy powiedzieć, bo to jest bardzo fajne. Dla kogo ten detoks? Przede wszystkim dla kobiet, które już przestają karmić. Tak? Zacznijmy od tych młodych mam, które chcą wrócić do figury, które chcą wrócić do sylwetki sprzed ciąży.
No tak, to jest
No bo aloesu ani detoksu nie wolno robić ani w ciąży, ani podczas karmienia, bo wszystkie toksyny przechodzą z pokarmem do dziecka. Ale tuż po, jak kończymy karmić, to już kilka klinów poszło i dziewczyny już czekają na, na końcówkę karmienia i, i rozpoczynają po świętach. Potem dla kogo? Dla osób, w ogóle zaczęłyśmy trochę ten, już po, po ciąży, ale moje drogie panie, moje drogie panie, mamy też dziewczyny, które przed ciążą, właśnie które nie mogły z jakichś powodów zajść w ciążę, które, to, które nie miały żadnych problemów, wiecie, żeby to nie zabrzmiało, że, że to jest antidotum na zajście w ciążę, ale naprawdę kilka takich sytuacji, kilkadziesiąt już powiedziałabym, jest takich sytuacji w Polsce, tutaj, niedaleko nas, gdzie po prostu dziewczyny zaszły w ciążę po klinie.
przed, przed. Tak.
Także też uwaga, bo, bo można.
<laughs> To, co chcą Michał.
Ale rzeczywiście, jeśli nie ma żadnych problemów zdrowotnych yy, przez lekarzy jakoś tam zbadanych, sprecyzowanych, to naprawdę ten klin, pozbawiając kobiety toksyn, po prostu umożliwia im e, to, że ten organizm jest gotowy na, na zajście w ciążę. Panowie, którzy też chcą być dobrymi ojcami, tak?
No tak, no to też nasza koleżanka, doktor ginekolog bardzo fajnie tłumaczyła i mówiła tak, że najlepiej jest para, tak?
Mhm. Pary. Dokładnie.
Zrobić sobie taki,
Pary, żeby się pozbyć tego balastu, tych syfów, które mamy w sobie, czasami wieloletnich.
najpierw oczyścić, później jeszcze można przez jakiś czas zastosować odpowiednią suplementację, która wzmocni ten organizm, tak?
Tak. Suplementację. Super.
Jak będzie organizm wzmocniony, wtedy zupełnie inna jest in, jakość nasienia i, i ta matka przyszła też jest zupełnie inaczej przygotowana.
Mhm. Dokładnie.
Więc
No dobrze, to mamy przygotowanie do ciąży, po ciąży, żeby wrócić do figury. Kto dalej?
E,
Kogo mamy dalej? Te dziewczyny na etatach, tych chłopaków na etatach, którzy od rana do wieczora pracują, tak? I to, to właśnie o nich mówiłam, sześć kaw dziennie, fast foody, jakieś, wiesz, kanapki przywożone w biegu.
I, i, i jedzę. Tak, wiem. W, w biegu, tak. Od pana kanapki, <laughs> kanapki.
Dokładnie. Pa, pan kanapka, tak, dokładnie.
Nie wiadomo co tam.
Dla kogo jeszcze?
No, no właśnie dla tych zabieganych, tak? To jest taki, taki reset organizmu, po to, żeby troszkę zastanowić się nad tym, co jemy,
Mhm.
wrócić albo się nauczyć zdrowych nawyków, tak?
Nowych nawyków, tak.
Czyli picia odpowiedniej ilości, dużej ilości wody rozłożonej w czasie, nie tak, że półtorej litra na raz, aktywności fizycznej, no i, i tej...
Mhm. Wody. Tak. Tak. Mhm. Pięciu posiłków dziennie, prawda?
Tak, to niekoniecznie pięć, ale żeby w miarę w, o stałych porach, no i oczywiście, żeby nie było to przetworzone, najlepiej jak będzie o niskim indeksie glikemicznym, dokładnie.
Ale tak. Czytanie etykiet, no, no wszystkiego się uczymy. E, kogo mamy dalej? Tych zestresowanych, którzy już się zastanawiają nad zmianą pracy, nad tym, że nie mają po prostu siły już dalej robić tego, co robią. Ta frustracja, moi drodzy, powoduje, że, że, że wydzielają się w nas takie niesamowite pokłady stresu, a ten stres niszczy po prostu organizm. I dzisiaj doktor fajnie powiedziała, że to jest też taki bardzo fajny zestaw antystresowy, bo jest tu mnóstwo witamin z grupy B, które właśnie dostarczają nam e, takiego antidotum antystresowego. Także, także super polecam dla, streso- dla zestresowanych.
Ja jeszcze muszę właśnie wspomnieć, bo kilka takich przypadków miałam, gdzie dla, można polecić dla osób, które mają problemy ze stawami.
O, no tak, oczywiście.
Bardzo, bardzo fajne efekty przynosi.
O, mamy tu przykład problemów ze stawami.
Więc naprawdę nawet po dwóch, trzech dniach o takim oczyszczaniu i to wśród osób dosyć młodych, tak,
<laughs> To moja mamusia osobista. Mhm.
ten efekty po prostu są wow.
Wśród osób młodych.
Kolana, no,
Setka na karku to przecież jeszcze dopiero, wiesz, połowa drogi.
Dzisiaj mówiłaś, że mam, dzisiaj mówiłaś, że mam sto osiem, także już
osiemnaście plus.
sto osiem, może być sto osiem.
odjęłaś mi. Odjęłaś mi już trochę.
<clears throat> Jak tam, jak tam ten, bo też robiłaś, jak tam zadowolenie?
Nie no, polecamy Klina, no nie ma w ogóle o czym mówić. No, no to trzeba kończyć tę rozmowę.
No tak, no, no. No tak.
Clean jest rewelacyjny, każdy musi przez to przejść, szczególnie na wiosnę.
No, to, to,
Tylko ja proponuję,
No, no i krótko my tutaj mówimy
my tu od dziesięciu minut po prostu.
ja tylko proponuję, słuchajcie, nie róbcie przed świętami, po co się katować, zrobicie po świętach,
dla kogo, dla kogo.
Ale kupcie przed świętami,
naprawdę.
Bo
żeby
Kupcie przed świętami,
jest tak, bo jest
po świętach zrobić,
tak, tak.
promocja.
tak.
Kupcie przed świętami, ale róbcie po świętach.
Bo
Ja już zakupiłam, nie tylko dla siebie.
No tak.
Także po świętach. Też miałam takie przemyślenia, ale jednak po świętach.
Ale ja dzisiaj...
Życzę samych sukcesów, bo ja już idę do domu.
Dziękujemy bardzo.
No, dobranoc.
Pa. Ja dzisiaj właśnie nagrałam takie story, bardzo wydaje mi się fajne. Powiedziałam, zacznijcie od picia aloesu przed świętami.
Dokładnie, to jest ten czas.
Pijcie sobie ten aloes, pijcie, pijcie. Święta zdecydowanie lepiej miną, bo te wszystkie obżarstwa wokół świąteczne po prostu łatwiej wam te jelita wszystko przyjmą, strawią, pozbędą się tego, prawda? I zdecydowanie święta z aloesem to są zupełnie inne święta niż święta bez aloesu. A potem po, po właśnie świętach można sobie na spokojnie dziewięć dni wybrać z tego grafika, żeby nie było żadnych tam właśnie grilli u sąsiadów czy u znajomych i po prostu przejść to.
Po świętach.
I tyle, no. I oczywiście przed chwilą widzieliście, nie mogę, bo stoi i patrzy, więc nie mogę powiedzieć, dla osób starszych genialny clean, genialny po prostu.
Bo chcę przejść i dlatego.
<laughs> Genialny clean, naprawdę czują się
No już, kończcie, dziewczyny.
Tak jest.
świetnie, pełni energii, wracają do tego wigoru sprzed lat, <laughs> pomimo stu ośmiu, naprawdę super.
Pomimo stu ośmiu lat.
Także co, mamy jeszcze coś do dodania?
No, krótko.
No dobra, jeszcze o, ostatnio, ostatnia, ostatnie zdanie.
Ostatnia ostateczność.
Do końca tygodnia jest promocja. Zgłoście się do Ewy albo do mnie i, e, i powiemy wam, będziecie naprawdę zaskoczeni.
No i po świętach będziemy działać, zakupujemy teraz, po świętach działamy.
Dokładnie.
Fajnie jest też właśnie, jak jest kilka osób w grupie, więc to jest wsparcie.
Super, oczywiście. Zakładamy grupę, wspieramy się nawzajem. Ja ostatnio z sąsiadkami właśnie szaleję i, i lecimy.
Lecimy. Lecimy.
Cześć, papa, żegnamy was i no i piszcie na priv. Pa, hej!
Jasne, jasne, dobrze, nie ma problemu.